Dobra.
Pokój numer trzy, pokój jest bardzo ładny.
Aha. Czyli nie tak. To są dwie karty.
Tak, bo ona coś powiedziała, że jak chcieli, tak.
Tak, tak, tak. Żeby przynajmniej jedną...
No, to jest raczej...
O.
O, bidecik.
Duże.
Tak, a tu jest taki
Nie no, duże, duże łóżko.
duże łóżko. Ładny, fajny pokój.
Ale kurde, strasznie miękkie.
Nie.
No trudno. Jakoś przeżyję. Telewizor jest. E, malutki. No, o, otwórz ją.
O.
Jest zamrażalnik? Nie ma.
Nie ma. Ale no, wiesz, zawsze coś...
Dobra. Dobra, no nie no, chodzi o to, żeby wie, wie, po prostu, żeby wiedzieć. Nie?
Wiem, ale zawsze coś się przynajmniej składać.
Są szklanki, czyli będzie z czego pić. Ale kurde, nie wziąłem sobie tych chyba kielonku. Balkon.
Tak to zawsze masz te, te kurde, te kielony, a tak teraz to nie.
Wiesz co? No nie ma tutaj, bo z boku?
Nie ma.
Nie ma, no to nie ma.
Duży balkon. O.
Ops. Sztuka też. I to.
Sznurówki śmierdzą.
Dobra, o, no tutaj coś, tutaj pacie wy, wypalcowane.
No.
A, no dobra.
No. Czysto.
Czyściuteńko.
No.
O, czekaj, ot, otworzysz, bo ja nie mam... Aha, jest otwarte, nie, jest otwarte.
Jest otwarte.
O, uszczelki, ale to nie, to, to się może, wiesz, to się może chemia świecić, w sensie yy, silikon. Tu się tylko odbija. E, no tu jest elegancko. Słuchawkę jeszcze będzie można, kibel. No, kibel bym powiedział trochę słabo.
Nie.
No tutaj na lantach się, bo to, że w środku, to... Ale też nie powinien, ale świeci się na lantach. Widzisz na tym tutaj, wiesz czym?
Mhm.
Tu jest niedomyte po prostu. Nawet wiesz na czym.
No.
To jest czyściutkie.
Czyste. Też czyste.
No tutaj, o, tu co widzisz? Tutaj, tutaj jest. To, to widzisz? Patrz, widzisz? O, teraz widzisz. Widzisz, jak jest niedomyte tutaj?
No trochę jest faktycznie.
Nawet bym powiedział bardzo.
Nie jest tylko tak, wiesz, przetarte.
Jest po prostu tylko spłukane.
No.
O, to, to, to już jest cywilizacja chyba. Albo to jest... Nie, to może być mydło. Bo widzisz, tutaj się świeci po prostu przewód. Tu wypalcowane te. Nie, no ogólnie, czekaj, a D H opuść.
To, no to ma, znaczy no nie, ale ją zobacz, bo ona jest, ona się świeci, ale to może być plastik, wiesz?
Ona się świeci trochę. Mhm.
Chociaż nie, są zacieki, zobacz. Znaczy powiem ci, że to może być, powiem ci, że to może być, to mogą być po prostu wtrącenia w, w tym, wiesz, w, w plastiku, natomiast te zacieki to są zacieki.
Dziwnie to wygląda. Mhm.
To, to, to już nie ma wątpliwości. Ale tu jest, widzisz, fugi, tu nie jest nasikane, nigdzie jest elegancko. No, powiem tak. Jest lepiej niż dobrze, tak bym powiedział.
Mhm. A ja może babka naprawdę tylko raz do nas zadzwoniła. I to był taki sygnał.
E, nie sądzę.
Mm.
Moja ładowarka się świeci. A podnieś ten, podnieś trochę materac.
No jak? Gdzie?
No gdziekolwiek.
Nie no, jest elegancko.
Nie, bo czytałem gdzieś, że jest plaga pluskiew, wiesz? I dlatego się...
No przestań.
Dlatego... A lodówkę otwórz jeszcze?
O, no chodź tu szybciej. Nie.
No otwórz, otwórz.
Ach.
Aha, potem się świeci. No to trudno. <laughs>
Nie, bo on mi wszystko obrzydza.
Nie, no po prostu ja chcę zobaczyć, no.
Poświeć na dywan, jak chcesz.
Nie, jest dobrze, jest, jest, no. Jakieś kropeczki.
No zajebiście.
Nie, to są jakieś pyłki takie. No, coś tu jest. Zaraz zobaczymy w normalnym świetle, co tu jest. Nic nie widać, czyli rzeczywiście coś, no. Nie, no jest okej. Czekaj, jeszcze zrobię jedną rzecz. Sprawdzę, wiesz? Yy, w, obr- czekaj, szklanki, wiesz? Jakie są? Uuu, trzeba będzie umyć. Ta sprawia wrażenie czystej. Możesz ją obrócić?
Ale jak?
No, no w sensie, no obróć, o, dookoła, nie? Ta jest czysta, nie? Zauważ. Ta jest czyściutka, a ta?
No. No może trzeba by przebić.
Ta będzie, no, trzeba będzie ją przetegować. To jest czyste.
Mówię ci, że babka ten raz dzwoniła na ten.
Tak?
No nie wiem, no. Nie wiem. Tak mi się wydaje.
A ta... Nie.
Że no nie wiem.
A w ogóle co się stało z tym hotelem, jako takim hotelem?
Mhm, zamknięty.
No ale tak nagle i co? I, i będzie otwarty, nie będzie otwarty?
Nie wiem.
Nic nie wiadomo.
Nie wiadomo, miał otworzyć się na wakacje, na wakacje nie, nie otworzył się na lato.
A na wakacje nie był otwarty?
Nie, na lato był zamknięty i teraz też jest.
Bo teraz już jest do grudnia. Mi się wydawało, że w wakacje tam coś było, ale to może mi się pomyliło z poprzednim, bo patrzyłem tam na wpisy, ale to mogło być z zeszłego roku w takim razie.
No, no.
Dobra, fajnie, dziękuję.
Dziękuję wzajemnie.
Do widzenia. Dobra, tak to wygląda. Tu jest garaż z drzwiami garażowymi i drzwiami w tych drzwiach. A tam rzeczywiście na górę...
Mhm, tak.
No, a, a no i tam jest, tu jest hotel ten, co jest hotelem Widmo teraz, który był pierwotnie rozważany jako miejsce pobytu. No siedzą. No, góry są w chmurach.
Takie i
No i zobacz jak to. I to już jest, to już jest spory hotel.
No.
Ale o ile dobrze pamiętam, to ten standard jest podobny. Nie, nie mogę powiedzieć, żeby był ten. No jest, jest duża, jest duża ta taka, jak to nazwać, stołówka, jadalnia, no restauracja. Może byłoby to. No i ta strefa spa jest też taka, ale nie jest, nie jest taka indywidualna jak tutaj, bo jest, tam się po prostu wchodzi na przykład na seans taki w, kom, w takiej grocie solnej, nie?
Mhm.
Bo to wchodzisz, masz tam po prostu leżaczki, gra muzyka i tam ileś tam, nie wiem, dziesięć osób leży, czy tam pięć, sześć, no ale wiesz, w sensie, no coś w tym stylu.
dziesięć osób, dziesięć ciał. <laughs>
No, a tam też jest garaż z takimi drzwiami. A tutaj dopiero teraz widać, jak papieża nie wybrali. I to jest uzdrowisko.
Nie, to jest, to jest komin od jakiegoś prywatnego domu chyba.
No ale to jest uzdrowisko, no. Ta cała ta, nie?
No, no tak, w tym sensie, no tak.
Muszyna, no to widzisz, tak to właśnie jest.
No. Mm.
A w Krakowie masz czystsze powietrze niż tutaj. Się zawsze mówiło, że taki syf, taki syf.
No.
No, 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 no był, nie? Ale no w tym momencie to tam po prostu przyjedziesz, <laughs> zobaczysz, że ci się będzie lepiej oddychać w Krakowie. Tak, to jest jakby domek taki tutaj następny zaraz obok.
Mhm.
A tutaj mgiełek już nie ma. Tam nie ma. Tutaj nawet już nie ma.
Mhm.
No. Okej.
Dzisiaj też chyba dobra pogoda będzie.
Znaczy, wiesz co, no są chmurki, nie? O, tam jest trochę mgły, odrobinę.
No. No.
Wyżej. No to na takiej górze parkowej w sumie mogłoby być trochę dymu. Na Jaworzynie to już na pewno. Czy dymu, mgły.
Mhm. Mgły <laughs> dymu.
No bo mi się tutaj ci od papieża ten sugerują.
No wiem.
No. Dobra. Co to tak włóczy? O kurde, tutaj też grubo widać. No cóż. O.